Pod patronatem Radia i Telewizji Sud w minioną sobotę odbył się 10. jubileuszowy ogólnopolski turniej tańca towarzyskiego Puchar Starosty Powiatu Kępińskiego oraz Burmistrza Miasta i Gminy Kępno Kępińska Wiosna 2008. Organizatorem imprezy był Klub Tańca Helkon. Na parkiecie hali widowiskowo-sportowej w Kępnie pojawiło się tego dnia ponad 140 par z 58 klubów z całej Polski, w tym kilka z dwóch kępińskich klubów Helkonu i Retro.
Od 10 lat organizujemy turniej tańca. Myślę, że mamy już duże doświadczenie w tym, co robimy. Co roku staramy się ten turniej organizacyjnie przygotować perfekcyjnie. Oczywiście na pewno nie wszystko się tak do końca udaje, natomiast myślę, że prawie 150 par krajowych, sędziowie, jeden z najlepszych sędziów w Polsce. To jest w jakiś sposób też zasługa to, że ta organizacja przez 10, to, że ci ludzie przyjeżdżają do nas, to jest zasługa tych 10 lat wspólnej pracy rodziców, którzy pomagają w organizacji turniejów, i dzieci, które pomagają w turnieju, i przy mojej skromnej osobie myślę, że wychodzi to na tyle fajnie, że ci ludzie w dalszym ciągu chcą przyjeżdżać, chcą odwiedzać Kępno i to cieszy.
Waldemar Ziomek, przed laty znakomity tancerz, a obecnie sędzia, który przewodniczył temu gremium na kępińskim turnieju, chwalił organizatorów, a zapytany o poziom stwierdził:
Poziom taneczny to powiem niestety uczciwie, że był to średni poziom. Jako że co prawda było 7 par w tańcach latynoamerykańskich, czyli w klasie mistrzowskiej krajowej, natomiast tak uczciwie rzeczywiście to był średni poziom. Były dwie, trzy wybijające się pary. No i to należy cieszyć, ponieważ w tym samym czasie w Polsce jest bardzo duża konkurencja, bo jest turniej IDSF-u w Kołobrzegu, jest jeszcze turniej Osmoka Wawelskiego w Krakowie, także podzieliły się te pary. Ja jestem bardzo zadowolony, jestem po raz drugi na tym turnieju i cieszy mnie taka dbałość o wiele, wiele sympatycznych szczegółów.
W kategorii 10-11 lat w klasie F kombinacji 6 tańców dziewiąte miejsce zajęli Miłosz Sułkowski i Kamila Mączka z klubu Retro. Z tego samego klubu także dziewiąte miejsce w kategorii 12-13 lat w klasie F kombinacji 8 tańców Marcin Kruszelnicki i Zuzanna Ochnio. W kategorii powyżej 15 lat w klasie E kombinacji 8 tańców na siódmym miejscu sklasyfikowani zostali Dawid Marek i Natalia Jańska z klubu Helkon. Natomiast w tej samej kategorii w klasie D Waldemar Redefeld i Lidia Grabarek z klubu Retro zajęli piąte miejsce.
Polonia Kępno w meczu inaugurującym wiosenne rozgrywki na własnym boisku pokonała LZS Torzeniec 2-0. Mecz nie był ładny, stał na kiepskim poziomie, bowiem goście przez 90 minut całą drużyną bronili dostępu do własnej bramki. Ta gra przynosiła efekt Torzeńcowi do 41 minuty. Wówczas Sławomir Marciniak przełamał blok obrony. Drugą i zarazem ostatnią bramkę strzelił Bartosz Mikołajek.
Jestem w ogóle zdegustowany grą naszych zawodników. Wszyscy przed meczem sobie już dopisywali punkty i liczyli na bardzo łatwe zwycięstwo, a tu się okazało, że nie tyle przeciwnik nam przeszkadzał, co sami sobie żeśmy w grze przeszkadzali.
Słaba gra Polonii dała tej drużynie jednak najważniejsze, a mianowicie kolejne zwycięstwo w tym sezonie. Polonia lideruje stawce grupy czwartej kaliskiej klasy B razem z LZS-em Czajków, który ograł bez problemów Pogoń Drożki 5-0. Tymczasem do niespodzianki doszło w Laskach, gdzie Wiktoria pokonała najbliższego rywala Polonii GKS Rychtal Skoroszów 4-3. W kaliskiej klasie okręgowej wreszcie zwycięstwo odnieśli piłkarze z Jankowych, którzy 2-0 pokonali Barycz. Teraz Jankowian w środę czeka pucharowa potyczka z Płomykiem. W lidze trzecią porażkę zanotowali zawodnicy z Mroczenia, którzy przegrali w Ostrowie z Ostrowią 0-1. W najciekawszym meczu klasy A Olszowa przegrała 0-2 z GKS-em Grębanin. 2-3 przegrały Marcinki Kępno z drugą drużyną Lecha Poznań w Wielkopolskiej Lidze Juniorów Młodszych. Mimo że poznańska drużyna zaliczana jest do jednej z najlepszych w Wielkopolsce, to jednak zawodnicy z Kępna byli w stanie w tym meczu osiągnąć remis, zwłaszcza że to piłkarze trenera Pawła Falszewskiego jako pierwsi objęli prowadzenie.
Przeciwnik wymagający, Lech, sama marka mówi sama za siebie, chociaż to jest dwójka, no ale na pewno umiejętności piłkarskie mają wysokie. Tam jednak trafiają zawodnicy selekcjonowani z innych zespołów, także no, gra z tym zespołem naprawdę była trudna.
W 44 minucie po strzale Przemysława Cecota Marcinki objęły prowadzenie. Druga drużyna Lecha wyrównała 9 minut później. W 57 minucie było już 2-1 dla gości, a ambitnie grającym piłkarzom z Kępna skrzydła podcięła trzecia bramka dla Lecha, strzelona 2 minuty przed końcem. Rozmiary porażki zmniejszył w doliczonym czasie gry Przemysław Albert. To był mecz wyrównany, my popełniliśmy mniej błędów i wygraliśmy, mówił po spotkaniu szkoleniowiec Lecha Tadeusz Jaros.
Mecz był na pewno wyrównany i myślę, że poziom również był niezły. No, popełniliśmy mniej błędów, dlategośmy wygrali.
Marcinki czymś zaskoczyły?
No, Marcinki w destrukcji grali bardzo dobrze, chłopcy z Kępna. Z przodu również mieli bardzo ciekawego, fajnego, szybkiego chłopaka, który mógł nawet kilka bramek zdobyć, jednak nie wykorzystali. No, było widać delikatnie różnicę w wyszkoleniu technicznym.
Za tydzień piłkarzy Marcinków czeka pojedynek we Wronkach z Amiką, w barwach której zagra Kamil Drygas, wychowanek klubu z Kępna.